Cześć, witajcie moi drodzy widzowie w dzisiejszym odcinku. Do końca ulepszyłem moją spluwkę i mam zamiar pokonać bossa. O, proszę, od tego kroka. Barino X Krok. Jak nam się uda, to wtedy to wtedy w, wy klikacie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek i komentarz. Start. Patrz, jaki bydlak. O kuźwa, trudniej jest. No chodź tu. Wymiana. Łeb. I łeb. I łeb. Teraz noga. I w serce. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I dead. No i teraz musicie kliknąć łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. I teraz rozpoczynamy nasze, nasze przejścia z karabinem. O, odblokowano trzecią część mapy na aż dziewięć. No i teraz zobaczymy, zobaczymy, ile kosztuje broń. siedemset dwadzieścia trzy tysiące. O. I ją będę ulepszał w następnym odcinku. Tymczasem nie zapomnijcie się stawić łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczka za pokonanie bossa. Trzymajcie się, cześć.